On zwykle się uśmiecha i to często, ale dawno go tak uśmiechniętego jak teraz nie widziałem. Szczęśliwy, spełniony? Chyba tak, prawda?
Oczywiście, że tak. No, każdy ciężko pracował, żeby zakwalifikować się na Mistrzostwa Świata. Długa droga, ciężkie mecze, ale najważniejsze, że jedziemy na Mistrzostwa Świata kolejne, że ten zespół ma w swoich szeregach naprawdę fantastycznych zawodników, żeby grać na każdej ważnej imprezie.
Grzegorz, zaczynasz ten mecz na ławce rezerwowych. Wchodzisz na początku drugiej połowy i po faulu na tobie jest rzut karny. Można powiedzieć, zadanie zostało wykonane.
Tak, trochę bolało, że nie zacząłem meczu w pierwszym składzie.
Tylko trochę bolało?
No, ale to jest właśnie konsekwencja, no nie ma co ukrywać całej tej wojny, która wybuchła, która mi nie pozwoliła się odpowiednio do tego przygotować. Ale nie ukrywam, że tak patrzyłem na tą pierwszą połowę i wydaje mi się, że jest taka trochę moda na krytykowanie Krychowiaka, bo gdybym był w pierwszej połowie na boisku, to naprawdę wszyscy by ze mną jechali. Taka jest prawda. Ale wydaje mi się, że pokazałem charakter w tej drugiej połowie, odpowiedziałem na tą krytykę i teraz będziemy mogli się odpowiednio przygotować do Mistrzostw Świata.
Odpowiem w ten sposób, że bardzo dużo osób było zaskoczonych, że ciebie nie ma w pierwszej jedenastce. Naprawdę.
No ciężko mi powiedzieć, no co, no ale najważniejsze jest to, że udało nam się zakwalifikować.
To prawda, to prawda i myślę sobie, że w twoim wykonaniu ta druga część była naprawdę dobra. Jaki to był mecz dla ciebie? Mam tu na myśli i dla całej drużyny. Wiesz, nie gramy takich meczów, nie graliśmy takiego meczu o wejście do Mistrzostw Świata. Jednego meczu. Zwykle kwalifikowaliśmy się w eliminacjach.
No to był dla nas jak finał, najważniejszy mecz w sezonie. Mimo że w tej pierwszej połowie ta gra nie układała się tak, jakbyśmy chcieli, ale były dobre momenty, było dużo słabych momentów, ale najważniejsze jest to, że zakwalifikowaliśmy się. Za kilka dni nikt nie będzie pamiętał o sposobie, o jak to dokonaliśmy, tylko najważniejsze jest to, że jedziemy na kolejną imprezę, na mundial, ale zdajemy sobie sprawę, że musimy się polepszyć, bo z taką grą no, nie ugramy dużo.
I tu się z tobą zgodzę. Grzegorz, raz jeszcze gratuluję. Naprawdę dzięki za dzisiejszą grę, za cierpliwość.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.